Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony McGamer. To jest kolejny odcinek z Don't Starve'a, a mnie goni drzewiec! Tak właśnie, znowu w moim lasku, który tam miałem, zagnieździł się drzewiec. I będziemy próbować z nim walczyć. Tylko właśnie zrobimy sobie tak, gdzie ja mam włócznię? Nie mam włóczni? Co to ma być? Light. I chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pal się. Ostatni raz tak zwyciężyłem. Bawiłem się tak strasznie długo z tym drzewcem. No ale w każdym razie udało mi się tak go pokonać. I... Dobra, tu już mi się spaliło drzewko. Chodź dalej. Dobra, to sobie podpalimy. Ach! Podpalaj to. No podpalaj tam, to kurde. Dobra. Dobra, tutaj podpalił sam sobie. Więc będziemy sobie tak hasać dookoła tego, aż kiedyś w końcu się spali. Aha, nie mamy miejsca na nic, dobra. To zostawiamy. Lecimy sobie tutaj do drzewka i go też podpalamy. Chodź tu. Lamusie. Ale mi dziabnął. Kurde, i właśnie zabił mi duszka i będę musiał czekać od nowa, aż chodź tu. Co? Podpalił pszczoły? LOL. Fuck. O, zepsuł ul. No w każdym razie będę musiał czekać z powrotem, aż ona... No, aż ten kwiat dojrzeje i co? Ała. Aż ten kwiat dojrzeje i będę... No nie, jeszcze psy! Naprawdę? To są chyba jakieś jaja. Fucking... No nie. Zostawcie mnie. Fuck. Dobra, no to musimy uciekać. W ogóle zniknęła mi moja minimapa. Gdzie mam iść? Do góry. No nie, jeszcze zaraz, zaraz będzie noc. Chodź tu. No, chodź tu, skrzynko. Co potrzebujemy? Kurde, nie mam miejsca. To zostawimy sobie tutaj, to sobie zostawimy tutaj. To zjemy i szybko. To. I to. Musimy sobie zrobić jeszcze jednego lighting, znaczy ruda. Torcze. Ale zrobimy sobie dwie. Tak na wszelki, żeby cały czas móc skorzystać. Kurde, boję się tam teraz wracać, ale weźmiemy sobie jeszcze zamiast tego, zamiast drzewa weźmiemy sobie to. Też kurde, bez tego to nie powalczymy. Bez światła. Bo nas zacznie atakować jeszcze coś.
No nic. Lecimy sobie na razie do góry. Poczekamy na dzień i będziemy patrzeć, co się wtedy będzie działo. Zobaczymy. Kurde. Nie dość, że drzewiec na mnie wyskoczył, to jeszcze się psy się zrzuciły. Dobra, zaraz będzie dzień, więc sobie wrócimy do obozu. Tutaj coś do jedzonka. Właśnie zacząłem sobie tam piec wszystko, ale kurde nie zdążyłem, bo mi drzewiec wyskoczył z liści, znaczy z drzew. No i musiałem zacząć uciekać. Dobra, wracamy sobie tam. Już powoli zaraz będzie dzień. Zobaczymy, co tam z tymi psami i z drzewcem się stało. Jak tam się sprawy mają. A, teraz pytanie, gdzie my ich zostawiliśmy. No w ogóle minimapa wróciła. Dziwne, przed chwilą nie działa. O! Tutaj... O, a ten dalej żyje, tak? Świetnie. Chodź tu, kupa. Mogę go podpalić? Nie mogę. Uciekaj, au, au, au. Dobra, tutaj nie. W każdym razie ważne, że psy zabił. Chociaż tyle. No, chodź tu. O, dobra, zaraz nam padnie. Dobra. Au. O, tak go nie zabijemy. Nie dość, że nas... O, udało się. Zginął. Dobra. To sobie pozbieramy. No i dobra. Udało nam się go pokonać. To sobie szybko zbieramy, bo tu nam wiatr zaraz to rozwieje. Będzie po tym, a to się przyda. Dobra, pasowałoby coś... O, dobra, to nam trochę dodaje życia. Mamy 41 życia, no nie za dużo, ale... <gasps> Jak mi pięknie rośnie! Dobra, to sobie upietrzę... Nie to, to sobie upieczemy. Co do filmu. No, miałem opowiadać o tych filmach. W sumie do tego odcinka się za bardzo nie przygotowałem, ponieważ iż azaliż to była taka spontaniczna decyzja, bo sobie grałem po prostu tak dla fanu. Aż tu nagle wyskoczył mi z drzew, wyskoczył mi właśnie z drzew drzewiec i tak postanowiłem, że może nagram tą całą akcję walki z tą gadziną. Ale tak w sumie to mógłbym przytoczyć, no właśnie, tutaj mam taki duży las i z tego mi już dwa drzewce wyskoczyły.
Znaczy duży las, duże drzewa tam są. A więc tak, co by tu jeszcze upiec? Dobra. Pieczemy sobie dalej to, to, to i to. Ale mógłbym wam polecić pewien dramat, jakim jest Johnny Q. To jest taki dramat odnośnie ojca, którego syn musi mieć operację serca i on jest, no ta rodzina jest dość uboga, nie mają pieniędzy na operację, no i ten ojciec robi wszystko, żeby jakoś przeprowadzić tą <clears throat> operację. W sumie końcówka jest dość zaskakująca, tak naprawdę. No przynajmniej mnie zaskoczyła, ale film mi się bardzo podobał. Mnie cały czas trzymał w napięciu, że tak to ujmę. No po prostu mnie tak wciągnął. Nie było takich momentów, w których tak oglądałem, bo oglądałem, ale w sumie to poszedłem coś zjeść, tylko po prostu cały czas oglądałem. Dobra, zrobimy sobie coś z tego. Tylko gdzie to się robiło? Coś do leczenia. Gdzie to się robi? Tutaj backpack mogę... O, tutaj jest to. Potrzebuję kamieni. Czy ja mam jakieś kamienie? Mam kamienie, dobra. A więc sobie zrobimy jedną takie do leczenia. Sobie od razu użyjemy, bo... O, to daje 20 życia, dobra. Będę sobie pamiętał na przyszłość. Kamienie zostawiamy. Dobra, ale pasowałoby iść na te... Na jakieś pająki, bo mało tego mamy i jeszcze coś z pajęczyn by pasowało nazbierać, bo się mogą później przydać. Dobra, to sobie ugotujemy. O, kukurydza nam urosła! Jej! No, harvestuj. Wow, mamy kukurydzę. Dobra, teraz czekamy na jakieś kolejne nasionka. To co? To się kukuje? Dobra, to się też piecze. <gasps> Popcorn! Można popcorn z czymś ugotować? Wow, ciekawe co z tego wyjdzie. Damy sobie tak i tak. Czy też wyjdą jakieś klopsy, czy coś takiego? Zobaczymy. Dobra, weźmiemy sobie nasionka i jeszcze raz zasiejemy. Dobra. To sobie trawę zbiorę. Tam na dole gdzieś są pająki, bo jak stoję tutaj, to je słyszę. A, myślałem, że coś ciekawszego będzie.
No ale nic, dobra, damy sobie jeszcze to i to. Ugotujemy ostatnie mięsko. O, co my tu mamy? Tu mamy dwa króliki, tutaj mamy króliki, króliki, króliki i króliki. Dobra, dobra, mamy kolejną kukurydzę. Dobra. Gotujemy sobie to. I teraz zjem sobie samą kukurydzę i... A nie, nic mi takiego specjalnego nie doda. Myślałem, że coś mi podniesie poza głodem i kapką życia. Nigdy nie mam pojęcia, do czego służą te rzeczy, ale to kiedyś jeszcze się ogarnie, jeszcze nigdy po prostu nie doszedłem <clears throat> na taki etap, w którym bym... O, backpack. No, w którym bym potrzebował tego, to sobie ubierzemy. Dobra, to sobie przełożymy tam. Tego nie potrzebuję, to sobie zostawimy. Chester, co ty masz? Dobra, kwiat musi rosnąć. To drzewo, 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 to sobie weźmiemy. O, nie tu, to tutaj idzie drzewo. Tutaj idzie to i... Co tu jeszcze idzie? I może lina? Tak, może lina. A tutaj damy sobie to i to. Okej, chyba wszystko. To można zostawić. Kwiat zostawimy sobie tutaj. Patyki też tutaj. Przyrządy zostawimy tutaj. Łopatę sobie damy tu i to tu. I teraz sobie pójdziemy ponasadzać. Tak, żeby nam tu pięknie rosło. Żebyśmy mieli pod dostatkiem drzewa tak na... O, tutaj nie mogę. O, dobra. Sobie pozasadzamy. O, nie, co jest? No. A, zasejwusiało mi. Troszkę mi przylagowało grę, ale już wróciło do poprzedniej formy. Dobra, wszystkie drzewa zasadzone. Co mi tu jeszcze zrobimy? O, tutaj idą mi kraść ogień. Zostaw moje... Ła! Zostaw mój ogień. Wypad, wypad głupia ręko. Wypad, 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 wypad. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze te. Boże, zaczynam już schizować. Trzeba iść nazbierać jakichś kwiatków czy coś. <gasps> Jakie malutkie. O nie. Aha, bo to mi się psuje. To sobie zrobimy tak, to sobie wykop... O nie, zepsuło mi się.
Ale lipa. Dobra, no to nic, z tego sobie będę miał patyki. To sobie jeszcze upieczemy. Zjemy, to też sobie upieczemy. Idziemy sobie na górę do bawołów. Do bufalosów. Zobaczymy, co tam mają. Jak będą... Aha, zjadłem ten nasiona, a tam trzeba było. Boże. Lecimy po jakieś kwiatki, bo jest masakra. Dobra. Co my sobie zrobimy? Sobie włócznie. I na razie lecimy do góry. Give me flowers. Ty, co tu jest? Czemu ja tu mam zakryte? What the hell? Dziwne. Mushroomy! Dobra, bierzemy sobie mushrooma. W ogóle dzisiaj, to jak to nagrywam, jest... Który dzisiaj jest? Nie powiem wam, który dzisiaj jest, o ile się nie mylę, to 7. W każdym razie dzisiaj jest finał, półfinał. O, końcówka. Końcówka Mistrzostw Świata. O, trzecie miejsce gra Brazylia z Holandią, o ile się nie mylę. Nie śledzę tego jakoś tak uważnie. W każdym razie mecz już się, o ile się nie mylę, zaczął, bo już jest prawie 11, jak to nagrywam. Dobra, ładujemy. A nie, miałem sobie zrobić ten wianek, kurde. Dobra, no to nic, nie jemy więcej kwiatków. Co jest? Mały. Dobra. Co jest grane? Dobra, tutaj nam się bawoły pięknie rozmnażają. Znaczy, nie w jakimś szybkim tempie, ale no, jeden już mały jest. Co wy tak mało sracie? <laughs> Dobra, to sobie jeszcze weźmiemy. Idziemy tutaj do góry. Tutaj są te głupie kwiatki. Ciekawe, ile będą mi zadawały, jak będę miał ten. To. Jakby sobie zrobić to. Wo, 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 wo. Dobra.
Dobra. Po 4 mi zabierają. Co? I to odrasta z powrotem? O kurde. Dobra, to ja się na razie nie będę w to bawił, żeby z tym walczyć. Po prostu sobie tutaj pozbieramy. Zebrałem 4 nawozy, więc... O, albo pójdziemy sobie jeszcze, ogarniemy te... Ogarniemy sobie jeszcze te teleporty tutaj. It's almost here. <gasps> Zobaczymy, gdzie nas przeniesie. Siemanie. A, w sumie niedaleko nas przeniosło. O, zaraz będzie ciemno, zaraz się trzeba będzie zwijać. Ale tutaj są jakieś kwiateczki, widzę. Więc je sobie jeszcze pozbieramy. Aha, ale ich było. Uuu, co to, co to, co to? A. Można to wykopać? Mam kilof? Nie mam kilofa. Ale sobie zrobimy kilof. Czy można to wydobyć? Nie tym, tylko tym. Aha. Nie można, okej. To nie było tematu. Tu sobie jeszcze pozbieramy. Mamy dwie dzidy. Dzido! Co to było? Dobra, to sobie zbierzemy, to sobie zbierzemy. Deseczki też sobie zbierzemy. Aha, dobra. Deseczki to chyba nam nie będą potrzebne. Ale weźmy sobie, będą na podpałkę, jakby trzeba było. W sumie moglibyśmy tu sobie zrobić taki tymczasowy obóz i tutaj dalej poeksplorować, bo tak to biegać na taką wycieczkę jednodniową, <laughs> że tak to powiem, to jest troszeczkę za daleko, bo zanim ja tu dobiegnę z obozu, to trochę mija, tak to byśmy sobie ogarnęli, co tutaj jest i po prostu byśmy się tu osiedlili gdzieś. Może tutaj na tej takiej wysuszonej trawie, bo tutaj tak najwięcej widać. Najlepiej myślę będzie. Dobra. O, tutaj też są bawoły, fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie. Gdzie one są? To była kupa? A nie, są, dobra. Siema! Siemanko byki. Dobra, weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie to. Jeszcze jedno mi dajcie. Dajcie mi jeszcze jedno. Ja chcę jeszcze jedną. O właśnie, tą. Dzięki. No to myślę, że sobie rozłożymy obóz tutaj koło bawołów. Będzie nam bezpieczniej, bo jakby nas coś zaatakowało, to w każdej chwili możemy sobie do nich podlecieć i wtedy zajmą się naszym... A, nie to, przeciwnikiem. Dobra, jak tu jeszcze zrobiliście, to sobie wezmę. Dobra. Ja tu sobie robię ogniseczko.
I jest. Zjemy sobie coś. Mam 9 kwiatków. Potrzebujemy 11. Co jak zjem tego? Aha, spada nam ten. Okej. Nasiona zostawiamy. Chester, co ty masz w sobie? Nic nie masz. To ci damy. To też ci... Albo nie, to zostawimy. Tom ci damy, tom ci... Nie, to zostawiamy tutaj. Tu sobie zjemy. Deski ci mogę dać, bo deski mi się nie przydadzą. Dobra, chyba tyle. Także w sumie to tyle w tym odcinku. Film, jaki poleciłem, to był Johnny Q. Johnny Q po prostu. Tak to się pisze. Myślę, że no, chyba tyle. Dobra, w każdym razie dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. W komentarzach piszcie dalej, jeżeli oglądaliście ten film, to czy wam się podobał, jakie odczucia. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to polecam. Po oglądnięciu możecie napisać komentarz, czy wam się spodobał, czy nie. Po prostu jakieś swoje opinie. Także odnośnie odcinków możecie pisać jakieś pomysły, porady i tak dalej, i tak dalej. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!